W dzisiejszym filmiku pokażę Ci, jak zrobić taką oto czapeczkę Mikołaja. Żeby ją zrobić, potrzebujesz czerwonej włóczki. Ja akurat mam DROPS Paris i do tej włóczki szydełko 3,25 mm, ale może być też 3,5, akurat u mnie Tulip Etimo. Włóczki białej lub pluszowej lub takiej futerkowej właśnie w tym kolorze, żeby zrobić pompon i wykończenia. Ostrej igły z dużym okiem i nożyczek. Czerwoną włóczką zrobiłam łańcuszek z 16 oczek. W ten sposób. I teraz zrobimy sobie okrążenie. Właśnie zamkniemy okrążenie oczkami ścisłymi. Żeby zrobić okrążenie, delikatnie łączymy końce tego łańcuszka, delikatnie, żeby się nie poskręcał. Wbijamy się tutaj pod górną pętelkę pierwszego zrobionego oczka łańcuszka, nabieramy włóczki i robimy luźne oczko ścisłe. Kiedy mamy już to oczko ścisłe, pociągamy delikatnie za końcówkową tutaj włóczkę i możemy przerabiać od razu w okrążeniu. Zrobimy sobie dwa oczka łańcuszka pomocnicze, które nie zastępują pierwszego słupka, dlatego pierwszy słupek zrobimy tutaj u podstawy tych dwóch oczek łańcuszka. I teraz robimy sobie słupki po kolei w każde oczko. Możemy robić tak, jak nam się tutaj wygina, po prostu aż będzie 16 takich słupków. Jeżeli szydełkujesz już chwilę, możesz sobie ułatwić zadanie, szydełkując również wokół tej takiej pozostawionej końcówki, dzięki czemu od razu ją sobie ukryjesz. Nie trzeba będzie jej ukrywać igłą. Jeżeli tego nie zrobisz, to ukryj po prostu tę końcówkę na sam koniec. Ja już tego nie będę pokazywać, bo pokazuję, jak szydełkować również wokół tej włóczki. I tak to zrobimy. Tak to teraz wygląda. Nasza końcówka została schowana. Jeżeli Ci tutaj coś zostało, możesz to śmiało odciąć i wyprostować. I już. Pamiętaj, żeby liczyć, ile tych słupków jest na początku, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynasz, bo może tutaj Cię kusić, żeby zrobić dodatkowy słupek tutaj, a to już jest tak naprawdę oczko tylko i wyłącznie łączące. Ponieważ nasze oczka początkowe to były oczka tylko i wyłącznie pomocnicze, więc zakończamy okrążenie, wbijając się po prostu pod pierwszy słupek. Tutaj.
I teraz, jak mamy już to zrobione, robimy sobie kolejne dwa oczka łańcuszka pomocnicze, tylko że tym razem zrobimy taką sekwencję, że będziemy trochę tutaj tych oczek zamykać. Dlatego robimy dwa oczka łańcuszka, dwa słupki i teraz zamknięcie dwóch słupków. Zamknięcie dwóch słupków robimy w ten sposób, że robimy narzut, zaczynamy pierwszy słupek, przeciągamy przez pierwsze dwie pętelki, ale tutaj nie kończymy, tylko znowu robimy kolejny narzut, wbijamy się w pod kolejne oczko w ten sposób, przez pierwsze dwie i przez pozostałe trzy mamy zamknięcie dwóch słupków. Zróbmy sobie to jeszcze raz, czyli dwa słupki klasyczne, niezamykane i zamknięcie słupków, czyli robimy narzut, wbijamy się w pod kolejne oczko, przeciągamy przez pierwsze dwie, robimy narzut, pod kolejne, wyciągamy przez pierwsze dwie i przez wszystkie trzy. I jeszcze raz robimy tę sekwencję: dwa słupki zmniejszenie, dwa słupki zmniejszenie i zamknięcie okrążenia oczkiem ścisłym. Tam się zobaczmy. Mamy to. Jeżeli przeszliśmy do trzeciego już okrążenia, robimy znowu dwa oczka pomocnicze i tym razem sekwencję 4 słupki, zmniejszenie, 4 słupki, zmniejszenie. Czwarte okrążenie to sekwencja 3 słupki, zmniejszenie, 3 słupki, zmniejszenie. Piąty to 2 słupki, zmniejszenie, 2 słupki, zmniejszenie. Zrób to i idziemy dalej. Mamy to już prawie zamknięte. Zostało nam ostatnie już tutaj okrążenie, kiedy zrobimy na zmianę słupek, zamknięcie. Pokazuję to, bo już tutaj się robiło trochę ciasno, więc trzeba to robić po prostu powoli, z precyzją i wszystko się uda.
I łączymy oczkiem ścisłym klasycznie. To już może być trochę trudniejsze. Zawsze sobie możesz pomóc na przykład łapiąc tylko i wyłącznie za przednią pętelkę. Jeżeli to już by było za trudne, żeby przebić się przez obie, ja sobie to właśnie zrobię w ten sposób. Czapka już jest gotowa, jeśli chodzi o główną część. Zróbmy teraz pomponik. Bierzemy włóczkę ozdobną, pluszową lub po prostu białą i zmieniamy kolor. Żeby zrobić to tak ładnie, tak naprawdę cofniemy sobie ten jeden ruch, wbijemy się tu z powrotem, ale pociągniemy już kolorem pomponika. I teraz zrobimy oczko łańcuszka i będziemy robić 4 razy po 2 półsłupki w jedno oczko. W ten sposób. Drugi raz, trzeci raz i czwarty raz tu. Robimy sobie oczko ścisłe tutaj w pierwszy półsłupek. I teraz znowu robimy oczko łańcuszka i robimy sobie 4 zmniejszenia. Zmniejszenia już w tym momencie klasyczne półsłupkowe, klasyczne zmniejszenie półsłupkiem robi się tak, że wbija się pod kolejne oczko, wyciąga pętelkę, ale nie kończy się, tylko wbija się w kolejne, znowu wyciąga i przez 3 pętelki na szydełku. Ja wiem, że teraz wbicie się, znalezienie tych pętelek może być wymagające, ale nie przejmuj się, zrobimy to jeszcze tylko parę razy. Wbijaj mniej więcej tam, gdzie ci się wydaje. Czyli znowu tu i tu i przez 3. Znowu tu, tu i przez 3. I na koniec jeszcze raz tu, tu i przez 3. I nasz pomponik jest gotowy. Możemy sobie zrobić jeszcze tutaj oczko ścisłe znowu w początkowe oczko. Odcinamy z takim zapasem 15 cm.
Pociągamy delikatnie, żeby zakończyć. I teraz ukrywamy sobie te końcówki, nawlekając je na ostrą igłę. Jeszcze tutaj tą igłą wbijemy się w przednie pętelki każdego pozostałego oczka. Mniej więcej, tak jak mówię, gdzie się to wyczuje. I sobie delikatnie pociągamy, żeby to zacisnąć. I jest idealnie zamknięte. I chowamy sobie po prostu tutaj, przechodząc parę razy tutaj przez te warstwy. Ucinamy, ukrywamy te dwie pozostałe też końcówki. Zostało nam do wykonania obrzeże. Żeby je zrobić, bierzemy znowu białą włóczkę, najlepiej tą pluszową. Odnajdujemy miejsce rozpoczęcia robótki, wbijamy się tutaj szydełkiem, nabieramy włóczki, robimy oczko łańcuszka i teraz półsłupek w każde oczko naokoło. Tutaj również możemy sobie robić to również wokół tej odstającej końcówki, dzięki czemu naturalnie ją ukryjemy. Zrób całe okrążenie w ten sposób i na koniec zamknij to okrążenie oczkiem ścisłym. Gdy już to mamy, ucinamy, przeciągamy i ukryjemy sobie teraz tę końcówkę, nawleczmy na igłę. Przy włóczce pluszowej mało tutaj tak czy siak będzie już widać, ale tak czy siak zróbmy sobie to we właściwy sposób, czyli wbijmy się tak trochę dalej tutaj igłą, cofnijmy się tutaj i wbijmy się później w środek w ten sposób. I się robi taki ładny kant i ukrywamy na koniec od wewnętrznej strony. Można to zrobić tak i z powrotem prostujemy, odcinamy i czapeczka jest gotowa. Możesz ją na przykład nałożyć ptaszkowi na głowę lub pierniczkowi lub innym wzorom z naszego adwentowego kalendarza.